Cześć i przepraszam, że tak dużo nie nagraliśmy, ale nie mogliśmy. No i widzimy się, jak dojedziemy do Westerplatte. Już was przeprosiłem za to, za co zrobiłem, więc teraz w nagrodę taki dodatek. Tu, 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 tu. Jakie duże. To będzie na okładkę. Więcej kaczek. Biedne kaczuszki. Wiecie, co przed chwilą było? Przed chwilą widzieliśmy lisy. Przebiegły dwa tutaj nad drogą, o tak. I to było dziwne, bo tak przebiegły ziół. A nie zdążyłem ich nagrać, bo tak szybko biegły. 50 km na godzinę po prostu. Jesteśmy nad molo. No i jest ten wstęp wzbroniony. I to jest słabe. Ale stąd przynajmniej można coś zobaczyć. Na przykład łabędzie, które tutaj płyną. Lub całą plażę. Bo będzie to zbyt dobrze nie widać. Prawie by mi kamera wpadła do wody. Fajnie tu. Idziemy coś zjeść, bo troszeczkę już jesteśmy, ale jeszcze przed tym pamiętajcie, żeby subskrybować kanał. Wątki. Dla wątku. Wróciliśmy już z mola. Szkoda, że było zamknięte. Zostawiamy auto i idziemy coś zjeść. Gorąca czekoladka.
Mój deser. Tu. <laughs> Wow. Teraz idziemy na Dar Pomorza, bo chcemy zobaczyć, co na nim jest. Za chwilę kupimy bilety. I muszę wam powiedzieć, żebyście tu przyjechali. Dobre oceny to ma. I ta szarlotka była przepyszna. Polecam restaurację Przystań. Najlepsza jest ich ta szarlotka. Karmele, lody na niej przepyszne. Okej, już jesteśmy bliżej. I teraz jest tutaj ORP Błyskawica. Za chwilę wam ją pokażę, bo wcześniej było ciemno. No i nie było jej widać. No to podchodzimy i tak wygląda to cudo. To jest przepiękne. Co tu się dzieje? To jest H34 ORP Błyskawica. Statek wojenny. Zniszczył bardzo dużo innych statków. W grudniu nie można do niego przychodzić. Nie wiadomo dlaczego. Więc już prawie jesteśmy. <laughs> I widzimy się za chwilę. Jesteśmy przed Darem Pomorza. To tak wygląda. Dużo trzeba było kiedyś na te liny wchodzić, żeby rozłożyć żagle. I wchodzimy, żeby kupić bileciki i pozwiedzamy sobie.
Muzeum nieczynne.
Aha, super. Okazało się, że muzeum nieczynne, więc idziemy do akwarium, żeby zobaczyć aksoloty.